Dzisiaj w Ewangelii spotykamy Jezusa, który wypędza legion. Te duchy, ten duch mówi do niego: czego chcesz ode mnie, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Dlaczego mnie dręczysz? Myślę, że trudno nam jest stawać w perspektywie złego ducha. Jednak bywają takie dni, przynajmniej w moim życiu, że chcę zapytać: Jezu, czego Ty chcesz ode mnie? Dlaczego mnie dręczysz? Dlaczego mnie dręczysz drugą osobą, która mi zadaje pytanie, yy, dlaczego się tak zachowuję, dlaczego popełniam błędy, dlaczego się za mało modlę, dlaczego za mało czytam Pismo Święte? Czego chcesz ode mnie? To jest pytanie, które każdy z nas powinien stawiać Jezusowi, bo Jezus ma wobec nas wyraźne pragnienia. Tym pragnieniem jest uwolnienie nas. Tym pragnieniem jest danie nam drogi do zbawienia. A dlaczego mnie dręczy? Bo bardzo zależy Mu na Twoim, na moim zbawieniu. Zależy Mu na relacji, która między nami jest. On chce być w naszym życiu, a żeby był w naszym życiu, musimy zrobić Mu miejsce. Tym miejscem jest właśnie uwolnienie naszej rzeczywistości, naszej codzienności ze wszystkiego, co do Niego nie należy, ze wszystkiego, gdzie nie ma dla Niego miejsca. Trzeba to po prostu wyrzucić, ale sami nie możemy tego zrobić. Potrzebujemy do tego Jezusa Chrystusa, który przychodzi dzisiaj do nas, do każdego z nas, aby uwolnić nas z tego, co nas osłabia. Dlatego trzeba stanąć i spytać, czego Ty ode mnie chcesz? Czy chcesz, żebym się nawrócił? Czy chcesz, żebym porzucił jakąś drogę? Czy chcesz, żebym więcej się modlił? Nie mogę zrobić nawrócenia, nie mogę się nawrócić według swojego planu. Jedyną dobrą drogą nawrócenia jest droga Jezusa Chrystusa. Moja droga zawsze będzie przewidywała jakiś zysk dla mnie. A chodzi o to, żeby ten zysk nie był chwilowy, tylko żeby był to zysk wieczny. Dlatego pozwól się dręczyć Jezusowi. Pozwól, żeby przeprowadził Twoją historię. Pytaj Go, czego od Ciebie chce, bo w Jego woli jest Twoje zbawienie.